5 szokujących faktów o Twoim materacu, których nie znasz. Zanim powiesz kolejny film o materacach, zatrzymaj się na moment. To, czego dziś się dowiesz, kompletnie zmieni Twoje myślenie o śnie. Szczególnie fakt numer 3 i tego nie powie Ci żaden sprzedawca. Czy wiesz, że spędzamy średnio 26 lat życia śpiąc? To ponad 230 tysięcy godzin. A mimo to większość z nas popełnia te same błędy przy wyborze materaca, przez co traci nie tylko pieniądze, ale przede wszystkim zdrowie. Fakt numer 1. Zacznijmy od największego mitu, który może kosztować Cię zdrowie. Im twardszy materac, tym zdrowszy. Ile razy to słyszałeś? To kompletna nieprawda i zaraz udowodnię Ci dlaczego. Twardość materaca powinna być dobrana do Twojej wagi, nie do przekonań czy przyzwyczajeń. To jak z butami. Za małe lub za duże będą niewygodne, prawda? Dokładnie tak samo działa materac. Przy wadze 50-70 kg potrzebujesz zupełnie innej twardości niż przy wadze 90-110 kg. Twój kręgosłup musi być podparty w odpowiednich punktach. Kiedy materac jest zbyt twardy, biodra i ramiona nie zapadają się wystarczająco. Kręgosłup wygina się nienaturalnie. Gdy jest zbyt miękki, zapadasz się za bardzo. W obu przypadkach efekt jest ten sam: poranny ból pleców i niewyspanie. Fakt numer 2. Teraz coś, co szczególnie zainteresuje pary. Scenariusz. On waży 90 kg, ona 55. Kupują jeden materac. Co się dzieje? Jedna osoba zapada się za bardzo, druga leży jak na desce. To nie tylko dyskomfort, to prosta droga do problemów z kręgosłupem. Rozwiązanie? Materace dzielone w naszej ofercie bestseller to materac Horus z technologią Multipocket ma aż 1000 niezależnych punktów podparcia na metr kwadratowy. Co to oznacza w praktyce? Każda strona materaca idealnie dopasowuje się do osoby, która na niej śpi. Fakt numer 3. A teraz uwaga, to jest ten moment, który zmienia wszystko. Wiecie, ile naprawdę kosztuje zły materac? I nie mówię o cenie zakupu. Uwaga, średnio tracimy 2 godziny efektywnego snu tygodniowo na niewygodnym materacu. To aż 104 godziny rocznie. Przeliczając to na produktywność w pracy, to jakbyś oddawał prawie 13 dni swojego życia rocznie. Dodaj do tego koszty wizyt u fizjoterapeuty, leków przeciwbólowych, nie wspominając już o ciągłym zmęczeniu. Nagle inwestycja nawet 2-3 tysięcy za dobry materac nie wydaje się dużą kwotą, prawda? Fakt numer 4. Czas na coś, o czym większość sprzedawców nie mówi. Polski materac versus zagraniczny. Czemu to takie ważne? Nasze materace są projektowane i produkowane w Polsce pod europejską budowę ciała. To nie są produkty z masowej produkcji azjatyckiej. A co to oznacza w praktyce? Po pierwsze, jakość. Używamy wyłącznie polskich komponentów. Każdy materac przechodzi szczegółową kontrolę. Po drugie, szybkość. Od zamówienia do dostawy mija maksymalnie kilka dni, nie tygodni. I najważniejsze, dajemy Ci 30 dni na darmowy test.
Jeśli materac nie spełni Twoich oczekiwań, wymienimy go na inny lub zwrócimy pieniądze. Fakt numer 5. I wreszcie największy sekret dobrego materaca. Sprężyny czy pianka? To pytanie zadaje każdy, ale to źle postawione pytanie. Kluczowa jest punktowa elastyczność i właściwe strefy twardości. Weźmy nasz bestseller materac Sensit. Został zaprojektowany na podstawie setek testów i badań laboratoryjnych. Twoje ramiona i biodra potrzebują więcej miękkości, kręgosłup lędźwiowy więcej podparcia. To nie jest rocket science, to anatomia. Teraz już wiesz, dlaczego wybór materaca to nie jest po prostu zakup. To inwestycja w Twoje zdrowie, w Twoją energię, w jakość Twojego życia. Jeśli nie wiesz, który model będzie dla Ciebie najlepszy, w opisie znajdziesz link do naszego kalkulatora doboru materaca. Wystarczy, że podasz swoją wagę i preferencje, a my dopasujemy dla Ciebie idealny model. To wszystko na dziś. Jeśli film Ci się przydał, zostaw łapkę w górę i koniecznie napisz w komentarzu, który z faktów najbardziej Cię zaskoczył. Do zobaczenia!